Znajdź Popcornerd na Patronite i dołącz do wojowników popkultury. Czy wiedzieliście, że zanim Chucky przemówił głosem Brada Dourifa, jego rolę nagrała jedna z aktorek, którą możecie kojarzyć chociażby z Arrested Development? Większość fanów ukochanej morderczej laleczki nie wyobraża sobie, żeby bluzgała głosem innym niż Brada Dourifa, weterana ról charakterystycznych, znanego także z występów w Locie nad Kukułczym Gniazdem, Władcy Pierścieni i serialu Deadwood. Początkowo jednak miał jedynie pojawić się w otwierającej sekwencji w ludzkiej postaci, zanim jednak postanowiono, że udzieli również mu głosu, twórcy eksperymentowali z mocno przetworzonym, elektronicznym, robotycznym głosem, próbując oddać brzmienie nagrań na dołączonych chipach do popularnych w tamtym czasie lalek, stylizując go na robota Robiego z Zakazanej Planety.
Welcome to Altair 4, gentlemen.
Później jednak zastąpiono go głosem niedawno zmarłej Jessica Walters, którą większość z was może kojarzyć z ról zapijaczonych, pasywno-agresywnych matron, z którymi lepiej nie zaczynać w moich ukochanych serialach Arrested Development i w Archerze.
I'd stick a shotgun in my mouth and pull the trigger with my toes.
Twórcy byli zainspirowani Egzorcystą, w którym szatan przemawiał kobiecym głosem i chcieli osiągnąć podobny efekt tutaj. Jednak ta interpretacja postaci nie została zbyt ciepło przyjęta przez widzów na pokazie testowym i choć zdaniem twórców jej głos idealnie oddawał groźby Chucky'ego, ale brakowało mu czarnego humoru, na którym im zależało. Dlatego też ostateczny wybór z powrotem padł na Dourifa i tak już zostało.
Who the fuck is Martha Stewart?
Cześć wszystkim, ja nazywam się Karol Gajos, witam na kanale Popcornerd, na którym rozmawiamy o filmach, serialach i popkulturze i seria o laleczce Chucky, czyli o słynnym seryjnym mordercy, którego dusza trafiła do interaktywnej zabawki dla dzieci, jest nie tylko jedną z moich ulubionych serii popcornowych horrorów, ale obok Freddy'ego Krugera, Jasona Voorheesa, Michaela Myersa i Leatherface'a jest jedną z najsłynniejszych ikon współczesnego kina grozy. Chucky dzięki swojemu czarnemu poczuciu humoru i oczywiście pomysłowym zabójstwom zaskarbił sobie serca miłośników slasherów, dzięki czemu doczekał się serii 7 filmów rebootu z 2019 roku i w końcu rozpoczęły się zdjęcia do przekładanego z powodu pandemii serialu telewizyjnego, na który osobiście bardzo czekam. I z tej okazji przygotowałem dla was 5 rzeczy, których nie wiedzieliście o laleczce Chucky. Inspiracje dla laleczki Chucky. Punktem wyjścia dla Dona Manciniego do napisania scenariusza była chęć stworzenia satyry wyśmiewającej boom na interaktywne lalki dla dzieci w drugiej połowie lat 80., a w szczególności agresywnych chwytów marketingowych wykorzystujących seriale animowane dla dzieci i hasła typu powiedz rodzicom, żeby ci to kupili. Jest to hasło, które powodowało autentyczne walki między rodzicami zaszczutymi przez swoje pociechy, żeby kupić im ulubioną zabawkę, wymarzoną zabawkę, co zresztą także zostało sparodiowane z w filmie z Arnoldem Schwarzeneggerem Jingle All the Way i hasło to bezpośrednio pojawia się właśnie w filmie o laleczce Chucky. Jako główne źródła inspiracji do wyglądu Chucky'ego twórcy wskazują lalki Cabbage Patch Kids, fetyszową lalkę z Trilogy of Terror, Toki Tinę z pamiętnego odcinka Twilight Zone oraz oczywiście lalkę My Buddy, po którym nawet Chucky odziedziczył pierwotnie imię i film miał nosić tytuł Bloody Buddy, ale ten pomysł musiał oczywiście zostać zmieniony, bo producent lalek Hasbro raczej nie byłby zachwycony, że ich produkt kojarzy się z morderczym psychopatą. Charles Lee Ray, a prawdziwi mordercy. Zanim dusza Charlesa Lee Raya została przeniesiona do plastikowego ciała laleczki, znany był jako dusiciel z nad jezior. Co ciekawe, poszczególne człony tożsamości bohatera zostały zaczerpnięte od prawdziwych, słynnych morderców, a konkretnie od przywódcy sekty Charlesa Mansona, mordercy Johna Kennedy'ego Lee Harveya Oswalda, choć wszyscy wiemy, że tak naprawdę za zamachem stał komediant, a także Jamesa Earla Raya, który dokonał zamachu na Martina Luthera Kinga. A z kolei to, że Charles nie działa w filmie sam i ma partnera Ediego, który go wystawia na pewną śmierć, było zainspirowane duetem prawdziwych seryjnych morderców Kennetha Alesiego Bianchiego i jego przyszywanego kuzyna Angelo Bueno Jr., grasujących w latach 70. na wzgórzach w okolicy Hollywood. Alternatywna śmierć Chucky'ego. Zanim Charles Lee Ray dokonał swojego żywota w strzelaninie w sklepie zabawkowym, przenosząc swoją duszę przy pomocy zaklęcia voodoo do laleczki, w wersji scenariusza napisanej przez Johna Laffey'ego miał zostać skazany na śmierć poprzez porażenie na krześle elektrycznym i jego dusza trafiłaby do lalki poprzez maszynę składającą je w fabryce. Gra komputerowa o Chuckim. Bohaterowie wielu ikonicznych horrorów doczekali się kilku mniej lub bardziej udanych gier komputerowych ze swoim udziałem. Tak było w przypadku Freddy'ego Krugera, Jasona Voorheesa, który całkiem niedawno doczekał się całkiem niezłej gry kooperacyjnej, ale niewiele osób wie, że Chucky również stał się bohaterem własnej gry. I od razu, jeśli liczyliście, że będziecie mieli okazję dokonywać srogich mordów jako wasza ulubiona laleczka, muszę was niestety zawieść, ponieważ jest to gra na urządzenia mobilne z gatunku Endless Runner, w której biegniemy bez końca przez fabrykę, sterując Chuckiem lub Tiffany, starając się nie przewrócić, co jest równie nudne jak brzmi. Należy mieć więc nadzieję, że Chucky pojawi się prędzej czy później, tak jak Freddy Krueger, Leatherface i Jason jako postać grywalna w serii Mortal Kombat. Choć na osłodę fanów Chucky'ego powinien zadowolić fakt, że powstaje nieoficjalna fanowska gra w oczywisty sposób inspirowana Chuckiem pod tytułem Charlie the Legend, w której czterech graczy Zmierzy się przeciwko jednemu, który będzie sterował tytułową lalką. Nigdy nie wiadomo, czy nie zostanie przypadkiem zablokowana przez właścicieli praw autorskich do oryginału, natomiast ja osobiście trzymam kciuki za jej sukces. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, o jakim horrorze chcielibyście posłuchać, takich właśnie nieznanych bądź mniej znanych ciekawostek i swoją drogą przygotowałem nawet kolejną porcję ciekawostek o Chuckim, dlatego jeżeli chcecie, żeby pojawił się na kanale drugi film, koniecznie zostawcie pod tym materiałem lajka. Dzięki serdecznie za oglądanie, ja nazywam się Karol Gajos, jestem nerdem, ale jestem z tego dumny. Do zobaczenia w kinie, pa pa!